Cześć, Pasieka Gromadzyń. Dzisiaj 21. Jestem na pasiece. Kończyłem robić przeglądy. Zrobiłem jeszcze kolejne odkłady. Dołożyłem gdzieniegdzie korpusy, tak jak tutaj i tam. No i ogólnie poprzekładałem trochę czerwiu do miodni, żeby w następnym tygodniu zrobić jeszcze więcej tych odkładów. No i zasiedlałem resztę tych ulików, co pokazywałem ostatnio. Tutaj już mam puste pakowanie po ulikach i powiem Wam, ciekawa sytuacja. Tam mam jeszcze 3 uliki zasiedlone, muszę je zanieść do zimnego. I tak, jedna matka mi zwiała. Wrzuciłem ją do ulika i dosyć szybko odfrunęła. I powiem Wam, zostawiłem ten ulik, zostawiłem tą klateczkę, z którego wyszła ta matka. No i tak mówię, może wróci. I na początku wzięła ta matka chyba tutaj sobie usiadła, patrzcie, i zrobił się taki mały roik. Ale przed chwilą zaczęły się zlatywać właśnie tutaj na ten ulik. I się zastanawiam, czy ona tutaj gdzieś nie wróciła jednak. Na razie jej nie widzę, no ale jeżeli wróciła, może wejdą do środka. Otworzyłem oczywiście. No ciekawa sytuacja. Może gdzieś tutaj jest pod tą folią. Wiecie, ona jest z opalitkiem, to by było widać. Ale no tak kręcę się tu już przez jakiś czas. No i nie widzę tego opalitka. Tutaj jakieś już, widzicie, zaczęły wchodzić. No po prostu wieczorem sprawdzę to. Możliwe tak, że ona tu z tej gałęzi wróci i wejdzie do tego ulika. Ale sporo tu pszczoły się zebrało. No bo nie dość, że mi zostało na końcu, ja to pod ulem tam wysypałem, ale możliwe, że one gdzieś tutaj czuły tą matkę i wróciły. No i część przy przysypywaniu też część tak jakby, wiecie, wzbiła się w powietrze, więc powiedzmy są tu takie dwa kubki gdzieś tej pszczoły. Będę musiał po prostu, jeżeli dalej będzie wisiało, to do rojnicy to złapać i zobaczyć, czy nie ma gdzieś matki z opalitkiem. Ewentualnie pójdę po drabinę i zaraz to zrobię. Jeżeli będzie, to oczywiście wrzucę je do ulika. Aczkolwiek ten ulik na dwie ramki wydaje mi się, że może być za mały, bo tutaj z dwa kubki pszczół na pewno jest, jak nie trzy. Mam trochę większe uliki na trzy ramki, więc Chyba po prostu do tamtego rzucę. Ale tak zrobię. Wezmę tutaj tą rojnicę. Przyniosę tylko zakrycie. Ewentualnie nawet tą pakietówkę to może będę widział tam w sumie nawet lepiej niż w rojnicy, bo będzie widać po bokach, czy się matka wspina. Dobra, chyba tak zrobię. Pójdę zaraz po coś, żeby ten mini rój strząsnąć. Jeżeli będzie tam matka, to jeszcze jakoś przesypiemy później tą pszczołę z tego tutaj. No ciekawe. Pierwszy raz mam taką sytuację. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Fajnie było, jakby tam matka. Jednak udało się ją złapać. Jak nie, to będzie jedna w plecy. No niestety. Była szybsza ode mnie. No ale nigdzie, nigdzie jej nie widzę. Dobra, wziąłem, strząchnąłem. Ale tak jakby mało. Jakby więcej już tam poleciało, że chyba tutaj jednak matki już nie ma. Tak zerkam, ale nie widzę. Ale tak jakby coraz więcej na tym uliku się tam zbiera. Postawię to bliżej ulika. Jak będzie matka, to powinny na to wchodzić, ale myślę, że jakby weszła do środka, to one by za nią powinny wejść. A one siedzą na zewnątrz, więc wszystko tutaj możliwe jeszcze. Słabo widać przez te kratki. Coś tam widać, ale nie wiem, trzeba zobaczyć ten opalitek. No nic, zostanie to raczej tutaj. A tu no po prostu przyjdę za jakiś czas i zobaczę, czy kręci się gdzieś tutaj matka z opalitkiem. Ewentualnie jak wejdą do środka, to zajrzę do środka wieczorem. Albo odfrunęła gdzieś daleko. Też to jest możliwe. Powiem wam, dzisiaj piękny dzień. Ładnie pyłek noszą. Ciekawi mnie, jak właśnie z otwartymi tutaj koreczkami. Czy jest mniej tego? Czy jest tyle samo? Otworzyłem wczoraj te koreczki. No i patrzcie, ile jest pyłku. Pięknie jest. Także widzicie, trutnie sobie wylecą. Lepsza wentylacja. A pyłek noszą. No może po prostu trzeba dni kilku, żeby one się odzwyczaiły i znalazły tą dziurkę.
No ale powiem wam, tyle jeszcze nie było, ale dzisiaj też rekordowo ciepło, jeszcze tak nie było ciepło w tym roku. No jest pięknie, prawie cała ta, w 2 dni to by się tu nie zmieściło. Cała szufladka. Ale powiem wam, no cały maj mało było tego pyłku, mało mam. <laughs> W porównaniu z poprzednim rokiem, gdzie ja już miodobranie robiłem 21. No dzisiaj pięknie, pięknie nazbierały. Żeby jeszcze tak było tego pyłku, to raczej rzepak jest. Żeby było tego pyłku jeszcze kilka dni, to by chociaż nazbierał, bo tak to ja bardzo mało mam ten zapasów. No jest i nawet tu widzicie w tych wylotkowych. No to fajnie, to fajnie. Troszkę tego pyłku w tym tygodniu zbiorę, bo no mówię, no wcześniej to jak pogody nie było i nawet jak latały, to nie było za dużo. A to już kurczę, jeszcze tydzień i czerwiec będzie, wiecie, końcówka maja. No mówię, rok temu robiłem miodobranie 3 dni, od 21 do 23. A teraz myślę, że pierwszy weekend czerwca najprawdopodobniej. Podejdę jeszcze do odkładów. Zobaczymy, jak tam noszą pyłek. Bo powiem wam, że dzisiaj to wszystkie ładnie latają. Nawet te tutaj, co tu <laughs> jest ich pełno, mają sporo pyłku. Ale matki nigdzie nie widać, tak nie wchodzą troszkę za nią. Trochę mnie to niepokoi. Mogły tylko przylecieć tu, bo w klateczce czuły zapach. A matka gdzieś odfrunęła w silną dal. No nic, bynajmniej do 20, 21, jak będę zbierał właśnie pyłek, przyjdę i zobaczę, co z tym, czy udało się to, czy ta matka tam usiadła, czy jednak po zawodach. No, akacja widzicie, już zielona, ale jeszcze kwiatków nigdzie nie widać. Powiem wam, zazwyczaj w centrach dużych miast te kwiatki kwitną najpierw akacji i dopiero z tydzień później u mnie. O, jeszcze tutaj leżą te, co okrywały przed przymrozkami drzewka. No, tutaj jeszcze nie robiłem przeglądów, ale zrobię jutro, bo dzisiaj już nie mam sił po prostu. Jest niedziela, też chcę trochę odpocząć. A z racji tego, że to są odkłady, no to nie powinno być jeszcze tak tragicznie. No, te zawsze miały dużo. O, chociaż powiem wam, tyle mniej więcej mają, co zawsze miały, ale i tak jest fajnie. Ale tamte niektóre to miały dużo więcej niż w inne dni. Zobaczymy jeszcze tu, bo tu już nie mam poławiaczy. Powiem wam, te nice z poławiaczami się skończyły. No, troszkę mniej niż tamtych. Powiedzmy, tu jest z połowę takiej szufladki, ale dobre i to. Dobre i to naprawdę.
W końcu będę miał trochę tego pyłku, bo klienci nauczeni już. Pyłek poławiam no 3 lata gdzieś, ale tak od 2 lat to więcej tych poławiaczy dokupiłem, bo kiedyś miałem tylko kilka, ale tych szpaków słychać, powiem wam, też się czają na te czereśnie. Za tydzień już możliwe, że już takie będą się czerwienić pierwsze, bo tutaj są bardzo, no może nie bardzo, bo powiem wam, mój kolega to ma jeszcze z tydzień wcześniejsze. Nie, no nie są jeszcze takie duże. Nie, to może jeszcze więcej. A czasami pod koniec maja już zbierało się te czereśnie. Ale tutaj w tym roku przez tą chłodną wiosnę tak tydzień, dwa mamy opóźnienia i to widać. No dobra, dogram coś później. Jak się znajdzie ta matka, to będzie fajnie, a jak nie, no to trudno. Te pszczółki gdzieś powlatują do innych uli. Dobra, na razie idę sobie usiąść, odpocząć, a później przyjdę, o, posprzątam tu trochę, bo tutaj mi zostały te rzeczy z zasiedlania tych ulików. Uliki schowam i pójdę sobie z 2 godzinki odpocznę i koło 20:30, 21 przyjdę i zobaczę, co tutaj się wydarzyło. No powiem wam, jest koło 8. Pszczoły, jak widać, już powchodziły, na gałęzi już nic nie ma. Pyłek zebrany, taka miseczka ze 4 kilo. No to jeszcze nie wszystko. Dzisiaj będzie fajnie, chyba rekordowy zbiór, ale też było najcieplejszy dzień w tym roku. 24-5 stopni. Nie było jeszcze tak ciepło u mnie w tym roku. Dobra, zobaczymy, czy jest ta matka w ogóle, co tu się dzieje. Jakieś pszczoły tu chodzą. No, powłaziły, patrzcie. Same zasiedliły ulik. Na cieście pełno. O, jeszcze mnie jakieś tu zaraz pogonią, a ja tak bez dymu. Czy pszczoła wisi? Tu była taka ramka z zjedzonym trochę przez mysz suszem. No i tak patrzę, czy gdzieś widzę opalitek albo jakąś inną matkę dziką. No nic nie widać. Zobaczymy na drugiej rameczce. No skubanej nigdzie nie widać. Powiem wam, już sam nie wiem, co tu się odwala. Pełno trutni przyleciało. Kurczę.
No nic, zobaczę jeszcze jutro, będę tak sprawdzał. Na razie zostawię ten ulik. No ale nie widzę nigdzie, ale weszły pięknie. Pięknie weszły. Nie ma jej tu gdzieś. No nic nie widać, nie widać tej matki, opalitka nie widać. Aj, aj, aj. Dziwna, dziwna sprawa. Więc nie wiem, co tu z tego wyniknie. Czy same by tak weszły? Jak myślicie? No nic. Zobaczę jeszcze jutro. Jak nie będzie, to szkoda takiego pakieciku. Malutki, widzicie. Ale bym przeniósł go do tego ulika, co mówiłem, co mam 3-ramkowy. Bo tutaj będzie im ciasno. No ale przydałaby im się matka. No nic. Jutro sprawdzę, także w tym pięknym wieczorku pięknie ptaszki tu śpiewają. Pszczoły bzyczą. Powiem wam, naprawdę fajnie, przyjemnie się tu siedzi w ogrodzie. W pasiece. Jeszcze, że czereśnie były, ten sobie podjadł. <laughs> A jeszcze z tydzień, dwa trzeba czekać. No nic, trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.